Cześć, witajcie. Dzisiaj piątek, czyli dobrego początek. Czy taki dobry początek? No nic, zobaczymy. W każdym bądź razie mam dla Was zaległe materiały na temat szwedzkich czołgów średnich, te, które zostały właśnie dodane, czyli został nam jeszcze Udes 16 i Udes 10 15 na 16. Dziwna nazwa, no ale jest jak jest. Słuchajcie, teraz interesuje nas Udes 16. Pokazywałem Wam UDES-a, moje pierwsze wrażenia. Oczywiście tutaj również będą takie pierwsze wrażenia, a nawet pierwsze bitwy tym pojazdem. W każdym bądź razie pokażę Wam dwie bitwy właśnie tym pojazdem. To już jest oczywiście pojazd poziomu 9. W porównaniu do ósemki jest naprawdę kolosalna różnica. Dlaczego? Zobaczcie na wieżę. Wieża już bardziej przypomina właśnie dziesiątkę i ta wieża potrafi sporo odbić, naprawdę sporo odbić w porównaniu do ósemki. Ósemka, no z wieżą naprawdę musi się bardzo pilnować. Możemy sobie na dużo, dużo więcej pozwolić. I co za tym jeszcze idzie? Jakie mamy działa na tym pojeździe? Pierwsze działo stokowe jest to 105, czyli wymaksowane z ósemki. Później mamy również 105. Tutaj jedynie nam się zmienia to, że mamy po prostu lepsze gąski i to wszystko. Kolejny pakiet, już ostatni i akurat tej bitwy Wam na razie nie zaprezentuję. Jest to działo również 105 mm, już pojazd jest wymaksowany i tutaj mamy penetrację zdecydowanie lepszą. I również mamy zmienione parametry czasu celowania, jak i celności. I penetracja na tym wymaksowanym dziale jest 234, 263. Uszkodzenia są inne, bo mamy 390, a nie 360, jak na tym dziale wcześniejszym, a czas celowania mamy 2,20, celność 0,36. I teraz zobaczmy sobie właśnie w porównaniu do tych parametrów, tutaj mamy czas celowania 2,40, 0,38. Co można powiedzieć o tym czołgu? Też w sumie taki nie wiadomo jaki. Dlaczego? Ano dlatego, że po pierwsze mamy dość długi przeładunek, to raz. Kolejna sprawa jest taka, że jednak ta penetracja zdecydowanie jak gramy z dziesiątkami, owszem, możemy sobie radzić, ale to nie jest to, co powinno być. Więcej powiem na ten temat oczywiście w tych dwóch powtórkach, gdzie one były właśnie rozegrane na żywo. Pierwsza bitwa na mapie Zatoka Rybacka. Bardzo fajnie. Zobaczymy, pojedziemy na środek, jak ta wieża będzie się spisywała. Co mi się podoba w tym pojeździe również, tak jak na ósemce, Kamuflaż tutaj naprawdę bardzo fajny. Szkoda, że te działa jednak no, nie domagają. Penetracja taka jest, a nie inna. Również na tym, można powiedzieć, pierwszym dziale, jak i na drugim mamy mniejsze uszkodzenia. Jest to działo 105 mm, ale uszkodzenia 360. Później już na tym ostatnim pakiecie mamy uszkodzenia większe do 390. Mimo wszystko ta penetracja nie zachwyca jak na poziom 9. Bitwy były prezentowane na Twitchu, akurat wtedy twitchowałem, jak te pojazdy weszły nam do gry. Tak więc no, ktoś jak oglądał, to doskonale <laughs> wie, ile było takich bitew, gdzie również musiałem się męczyć z tymi pojazdami. Ale w każdym razie porównując ósemkę do dziewiątki, tutaj ta wieża potrafi zdecydowanie więcej odbić w porównaniu do poziomu ósmego. Tam zdecydowanie musimy grać na większy dystans, no bo nawet wieżą nie potrafimy nic kompletnie odbić. W przypadku dziewiątki jest o wiele lepiej. Jedna artyleria. Jedna artyleria i co my tu mamy? Mamy Bohuna w czołgu. No i zobaczcie, widzicie? Wieża jednak daje radę. Wieża daje radę. Działo nie jest to jeszcze właśnie działo wymaksowane. Uszkodzenia mamy 360. Przeładunek w granicach 9 sekund z małym ogonkiem. Dodatkowo ja tutaj używam racje żywnościowe. Ups, to było w sumie niepotrzebne, no ale nic. Leopard 1. Wargaming chyba w tym tygodniu, tak, w tym tygodniu, czyli dzisiaj mamy czwarty, o ile dobrze pamiętam, tak, chyba jest czwarty i we wtorek, a nie, trzeci, dzisiaj mamy trzeci, we wtorek dodali mały update do szwedzkich właśnie tych medów, gdzie stabilizacja tego działa, tak jak wchodzimy w ten tryb strzelniczy, czy tam strzelecki, to stabilizacja działa, ona już nie kiwa nam się tak na boki to działo, nie mamy takiego wrażenia, że ono nam się rusza na wszystkie strony. A zagrałem akurat jedną bitwę dziesiątką, no i fakt, jest delikatna różnica. O tak, to może kolego, stój, stój, stój. No jak 360, słuchajcie, uszkodzenia, teraz ładnie polosowało, to jednak ten przeładunek no długi jest. Bardziej musimy grać tymi pojazdami jak niszczarki. Mamy dobre kamo, ale jednak przeładunek jest dość długi. Mobilność tak sobie bym powiedział. Bardzo, bardzo średnia, jak na czołg średni. Na szczęście jak na razie artyleria nie wzięła sobie mnie na celownik. Bardzo mnie to cieszy.
Ale ciągle mnie gdzieś coś spotuje. Nie wiem, gdzie jest light. Tutaj w tym miejscu, słuchajcie, to jest bardzo ważne. Wiele osób, wielu graczy nie wykorzystuje tej miejscówki, ale na samym początku bitwy, jeżeli chcecie naprawdę zdobyć kilka strzałów takich za darmo, warto jest tutaj podjechać, dlatego że te czołgi drużyny przeciwnej, dojeżdżając do miasteczka, one są do nas bokiem i możemy naprawdę sporo na tym skorzystać. Ja nie wiem, co mnie tutaj świeci non-stop. O, muszę uważać. Tak patrzę na moją drużynę. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Część stoi na bazie, na kole. Co oni robią? Mamy już tutaj pojazdy. Jest to Super Conqueror. Dość niebezpiecznie. Śmiesznie ten czołg wygląda. <laughs> To działo takie krótkie, <laughs> nie wiadomo jakie. Ale ogólnie, słuchajcie, moje wrażenia, jeśli chodzi o ósemkę. O, zobaczcie, właśnie o tym mówiłem. O ósemkę i o dziewiątkę. No, dziewiątka, wieża zdecydowanie potrafi odbić więcej, ale ósemką fajnie się gra na ósemkach. Na topce jak jesteśmy, to ten pojazd naprawdę może sporo zrobić, używając oczywiście dobrego camo. Nie jest to pojazd, można powiedzieć, wszędobylski, gdzie możemy sobie wszędzie nim znaleźć miejscówkę. Musimy naprawdę szukać takich miejsc, gdzie będziemy mogli dobrze opuścić działo. To jest raz. Nasz kadłub niestety wpuszcza wszystko. Bardzo musimy na to uważać. Tak więc najlepiej właśnie starać się grać na wieżę. Dobra, tego nie ma. Jest 4 do 1, tak więc nie jest źle. Aha, jest ich tu. Ups. Jest ich tu sporo z tyłu za mną. Widzę, te dwie niszczarki stanęły tak przy bazie i stoją. Druga flanka, jak na razie no nie muszę się obawiać, jest tam 3 pojazdy. Dobra, mamy Bohuna. Tu jest Leopard 1. Nie jest łatwa gra tymi czołgami. Gdyby ten przeładunek może byłby krótszy. Oho, ładnie dostałem.
Porównując, bo dziesiątkę już oczywiście posiadam, porównując działo dziesiątki, gdzie mamy tam te uszkodzenia większe, 440, a choćby nawet taką 121, tam przeładunek jest bardzo długi, porównując te dwa pojazdy. Chińczyk zdecydowanie sobie lepiej radzi działo. No i na tym medzie chińskim naprawdę to działo potrafi robić niesamowitą rzeźnię. 8 do 3. Tak więc myślę, że już możemy świętować <laughs> wygraną, aczkolwiek no jeszcze nie do końca. Co my tu mamy? Obiekta 140. Dobra. Bardzo wiele razy jadąc, włączając tempomat, musimy najpierw pojazd rozpędzić, a później dopiero właśnie uruchomić tempomat. Nie jest to możliwe na samym początku i no, jest to trochę męczące. Aha, ja chyba dostałem od tej niszczarki, która tam sobie stoi. Tak jest, tak, chyba od niej dostałem, od lodówy. To i tak dziwne, że przeżyłem. <laughs> Te pojazdy od artylerii bardzo pięknie schodzą. Musimy bardzo uważać. No i zobaczcie, mobilność no taka bardzo średnia, 50 km na godzinę. Taka trochę mucha w smole. Na 10. tierze również tak samo mniej więcej. Ogólnie, słuchajcie, grając czy to niszczarkami, czy właśnie ciężarami, no chyba niszczarki najlepiej wypadają. Czy teraz właśnie mamy czołgi średnie szwedzkie. Ogólnie ta gałąź, ta nacja szwedzka. Jedynie co, no to nowości są takie, gdzie mamy właśnie te zawieszenia w niszczarkach i w medach, ale patrząc ogólnie właśnie na działa, no średnio. Dziesiątka ciężka, bardzo średnie działo. Bardzo długi przeładunek w porównaniu do innych magazynków na 10. poziomie, tak jak na przykład T57 Heavy czy AMX 50B. Dobra, wymęczyliśmy tą bitwę, jeszcze jedna, teraz będzie bitwa na mapie Ruinberg w zimie.
Jedyny plan jest taki, pojechać po prostu na środek i próbować wykorzystać dobre opuszczanie działa, jak i również pancerz wieży. Ten pancerz może nie zachwyca, patrząc na jego parametry, bo z przodu mamy chyba 70, ale pod takim kątem jest on zrobiony tutaj, że pojazd potrafi naprawdę odbijać niesamowite ilości pocisków. Chciałbym to bardziej Wam pokazać. Nie ma artylerii, nie ma artylerii. Mamy dwie dziesiątki, takie jest E4 i super koń. Pojedziemy oczywiście na środek, a my mamy Chieftaina i esetkę. Tutaj zobaczcie, jeszcze nawet nie miałem tego drugiego pakietu, gdzie ta wieża zupełnie inaczej wygląda. No tutaj ta mobilność, jak widać, jest ciut lepiej. Też pewnie zależy oczywiście od powierzchni. Tutaj nie mamy jakiejś tam błota, trawy, ale maksymalnie 50 km na godzinę. Dobra, mamy ósemkę Udesa. Tu jest jeszcze dziewiątka. No to zobaczymy, co z tego wyniknie. Na podstawie oczywiście APCR-y jako pociski drugie, czyli te z większą penetracją również APCR-y. No i coś tam z tyłu za nim jeszcze musi stać. No ten przeładunek za długi jest, jak na to działo z takimi uszkodzeniami. 360 na strzał to jest jednak długo. Aha, coś tam z tyłu jest. Coś tam jeszcze kampi. Co to za niszczarki? Mamy czwórkę i... Aha, tu jest jeszcze Udes. Proszę, jest kolejny, <laughs> który się tam chowa. No ale no słuchajcie, ósemkami nie dziwię się po prostu, że gracze grają na dystans. Te pojazdy na pierwszą linię zdecydowanie się nie nadają. Tu mamy Udesa dziewiątkę. Czy to dziewiątka, czy dziesiątka na pierwszą linię jeszcze może być. Oczywiście jeżeli mamy wsparcie, no bo te przeładunki są długie. Nic tu nie ma, nic tu nie ma. Nasi tam praktycznie panują w tamtych na razie rejonach, ale coraz więcej czerwonych tutaj nam się pojawia. Dobra, ja pomogę może na tej stronie najpierw. Brakuje mi jednej niszczarki. Dobra. I tam z tyłu coś jeszcze stoi. Kto wie, czy nie stoi tam jeszcze niszczarka.
Bardzo nowoczesna konstrukcja w porównaniu do innych czołgów w grze World of Tanks. Widzę, po tamtej flance również się ruszyło. No, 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 czekaj kolego. Aj, niepotrzebnie. Niepotrzebnie. Autocelowanie, no ale nic, nie ma go. No i zobaczcie, właśnie jest i Udes, ale niszczareczka. No, come on. I to jest właśnie to, słuchajcie, to działo, ono <laughs> nigdy nam nie daje takiej pewności, że akurat albo trafimy, albo przebijemy, dlatego że no, czasami przeciwnik jest miękkim celem, a nasza penetracja mówi, że tak nie jest. Dobra. Mamy Udesa. No i tu jednak pancerz kadłuba bardzo, bardzo słaby. Musimy bardzo uważać. Jeszcze wieża, jak cię mogę. Ale kadłub naprawdę kiepsko. Kolejna rzecz jest taka, strasznie szybko możemy podpalić ten pojazd. Tutaj silnik mamy z przodu. Podpałki są bardzo częste. No i teraz pytanie powstaje, czy trafimy w tego gościa? No trafić trafiliśmy, ale nie przebiłem. Ale to też była loteria. Również, słuchajcie, jest to samo na dziesiątce. To działo no, nie spisuje się <laughs> tak, jak powinno. Dobra, super konia nie ma. Tutaj został koń. Normalny, mały, mały kuń. Ale też zaraz go pewnie nie będzie. A ja postaram się wrócić na bazę. O. No, weszło. Do końca nie skupiłem. Czas skupiania również nie zachwyca. A tam co jeszcze mnie tłucze? Nie są to może jakieś bitwy epickie, ale chcę wam pokazać, jak mniej więcej pojazd się spisuje w warunkach takich podstawowych, bojowych. Szału nie ma, tak bym powiedział. Ogólnie cała linia nie robi szału, aczkolwiek chyba z tych wszystkich to ósemka mi się podobała. Wieża jest miękka, ale fajnie możemy pograć właśnie jak tedekiem. Cisną do nas na bazę. Wybierzemy sobie ciut miejscówkę oddaloną.
No, pojechał Udesem do miasta dość odważnie. Pojazd jest niski, jak widzicie, i <laughs> nie zawsze możemy jednak oddać ten strzał. No jednak taka kupa gruzów gdzieś tam może nam przeszkadzać. Dobra, jedzie Is.
En ordentlig träff. Fienden har upptäckt oss. Flyttar siktet.
Wejdzie? Wejszło. No, wyjedź, wyjedź kolego, wyjedź. Nie chcę. Nie chcę wyjechać. Dobra, nie ma czwórki. Tu już zostały, można powiedzieć, dwa niedobitki. Teraz tak ogólnie podsumowując, nie miałem jeszcze ostatniego pakietu, gdzie to działo będzie zadawało 390 uszkodzeń, a nie 360. Ale mimo wszystko, czy to coś zmieni? Trudno powiedzieć tak naprawdę, ale grałem dziesiątką i powiem wam, że no szału nie ma. Tak bym to powiedział. Ktoś jak na razie nie potrzebuje tych pojazdów robić, to niech sobie na razie poczeka. Może <laughs> przyjdzie taki czas, gdzie już naprawdę nie będzie co robić i wtedy odkrywać te pojazdy. Dobra, to by było tyle. Takie moje pierwsze spostrzeżenia, jeśli chodzi o Udesa 16. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia. Hej!